Rozwiążemy takie zadanie. Mamy funkcję kwadratową i funkcję liniową. Mamy znaleźć te argumenty, dla których wartości funkcji f są 5 razy większe od wartości funkcji g. Czyli w punkcie A musimy rozwiązać równanie następujące. F od x ma się równać 5g od x. Czyli x kwadrat minus 6x plus 9 ma być równe 5 i w nawiasie x plus 7. X kwadrat minus 6x plus 9 równe jest 5x dodać 35. Więc x kwadrat odjąć 11x odjąć 26 równa się 0. Liczymy deltę, czyli b kwadrat minus 4ac minus 11 do kwadratu odjąć 4 razy 1 razy minus 26. Otrzymujemy 225. Pierwiastek z delty to 15. Więc liczymy x1, czyli minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 11 odjąć 15 przez 2, jest to minus 2, x2 minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 11 dodać 15 dzielone przez 2 i jest to 13. Czyli dla x równego minus 2 i dla x równego 13 wartości funkcji f są 5 razy większe niż wartości funkcji g. Teraz punkt B. Znaleźć te argumenty, dla których obie funkcje są dodatnie. Czyli f od x ma być dodatnie i g od x ma być również dodatnie. Funkcję f od x możemy zapisać jako x minus 3 do kwadratu. Więc mamy x minus 3 kwadrat ma być większe od 0. Miejsce zerowe jest to x równe 3. Nasza funkcja ma jedno miejsce zerowe, ramiona skierowane w górę, ponieważ współczynnik a jest dodatni.
Więc f od x jest większe od 0 wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do zbioru liczb rzeczywistych za wyjątkiem trójki. Teraz g od x, czyli x plus 7 większe od 0, więc x większe od minus 7. Więc mamy minus 7. Tutaj mamy nasze 3. Oba te wykresy pokrywają się w tej części. Tutaj i tutaj. Czyli obie te funkcje mają wartości dodatnie, gdy x należy od minus 7 do plus nieskończoności za wyjątkiem trójki. Teraz podpunkt C. Mamy uzasadnić, że dla każdej liczby całkowitej m funkcja f od m jest kwadratem liczby całkowitej. Czyli wiemy, że tak, nasza funkcja f od m ma postać m kwadrat minus 6m plus 9. Zgodnie ze wzorem skróconego mnożenia na kwadrat różnicy możemy zapisać, że f od m to jest m minus 3 do kwadratu. Więc jest to kwadrat dowolnej liczby całkowitej. Czyli teraz mamy m równa się 123 456, więc w tym wypadku f od m równa się 1, 2, 3, 4, 5, 6 minus 3 do kwadratu, więc jest to 1, 2, 3, 4, 5, 3 do kwadratu.